Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. To czytanie jest dla wagi, szczególnie dla wagi słonecznej, czyli że masz urodzinki wtedy, ale też możesz na przykład oznaczyć sobie, w, są takie kalkulatory horoskopu, obliczyć swój horoskop i wyznaczyć swój ascendent, księżyc i Wenus na sprawy miłosne. I te znaki również możesz sobie sprawdzać w moich poszczególnych czytaniach. Ja, robiąc dla Was to czytanie na wiosnę, robię również czytanie dla siebie i szczególnie moje cztery znaki mnie interesują, bo akurat te cztery znaki są u mnie różne, czyli moje słońce, mój księżyc, mój ascendent i moja Wenus. Trochę o tym już ostatnio mówiłam, co, za co odpowiadają te poszczególne znaki u nas i na co się składają w naszej osobowości i charakterze, więc jeśli jesteś ciekaw, ciekawa, to zapraszam Cię, zobacz sobie też poprzednie filmy. Natomiast, drogie wagi, chciałabym powiedzieć, że będziemy szukać energii wiosny oczywiście. Kiedy ja to dla Was nagrywam, to mamy już słońce od paru dni w znaku barana i mamy już początek szczęśliwie wiosny. Teraz będę sobie tasować karty i jednocześnie chciałabym Wam powiedzieć, że na pewno ten film będzie wcześniej dostępny dla osób wspierających kanał. Pamiętajcie proszę o tym. Subskrybuj proszę kanał, bo wtedy będziesz dostawać, mam nadzieję, że powiadomienia. Ostatnio pisała mi jedna dziewczyna, że nie dostaje powiadomień, ale mam nadzieję, że pomoże zaklikanie dzwoneczka. Tam jest taki dzwonek, włączenie powiadomień. Miesiąc temu świętowaliśmy tysiąc subskrypcji na kanale, a dziś, kiedy się słyszymy, to już jest kanał większy o trzydzieści procent. Bardzo Wam za to dziękuję. Wiem też, bo zaglądam do statystyk kanału, że tak w taki stały sposób oglądacie mnie w większej grupie, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj proszę, bo mnie to bardzo pomaga, chociaż to akurat w żaden sposób nie wpływa na przychody kanału, pamiętajcie, może jakoś tam pośrednio. Natomiast liczą się bardzo też podobno te polubienia pod filmami, więc proszę, jeśli możesz, zostaw łapkę cześć, jestem, byłam, byłem pod filmem, bo wtedy też może te filmy trafiają i, i do Ciebie w przyszłości, i do innych. Bądźmy y, też, wiecie, solidarni z innymi. Może też inni dzięki temu zobaczą ten film, większa grupa osób. Poza tym dziękuję wszystkim osobom wspierającym kanał. Dziękuję osobom, które mogą kupować dla mnie kawkę na Buy Coffee To. Pamiętaj, że jest taka opcja pod filmem, jest link do tej platformy, która wspiera bardzo wielu twórców z, z tej polskiej części i nie tylko polskiej YouTube'a. Oho, rozsypują się karty, czyli jeszcze trzeba trochę potasować.
No i wiecie, dzięki temu jest jakieś tam dotarcie, jak subskrybujecie, lajkujecie te filmy. Poza tym, jeśli możesz, bardzo Cię proszę, jeśli uważasz, że Cię jakoś tam nie stać na tą kawkę czy na to wspieranie kanału, to jeśli możesz, to zobacz chociaż dwie króciutkie reklamy w filmie. I wtedy taki twórca, jak zobaczysz, powiedzmy, że poświęcisz minutę swojego czasu, to twórca ma może z tego kilka groszy. Więc jeśli możesz solidarnie z twórcą, czyli że ze mną w tym przypadku, być, to będę bardzo wdzięczna. To co? My tu gadu gadu, a karty już mi się chyba nie rozsypują. Próbujemy. Tak? Próbujemy tak jak dla poprzednich znaków. A od ilości łapek w górę i od wyświetleń będą zależeć kolejności kolejnych filmów oczywiście. Który znak będzie miał najwięcej wyświetleń, ten będzie w, pierwszy w kolejności. Tak będziemy już robić od teraz. Powiedzmy, że tak jest demokratycznie. Wiosna. Droga wago, wiosna. Chyba że przyszedłeś albo przyszłaś tutaj dla jakiejś osoby wagi, to wtedy patrzysz sobie, słuchasz, co u tej osoby. Waga w relacji na wiosnę. Co dla wagi w relacji na wiosnę? Co dla wagi, która jest w relacji na wiosnę? A później co dla wagi, która jest pojedyncza na wiosnę? Waga w relacji na wiosnę. Ok. I waga pojedyncza. Super. Waga w relacji na wiosnę. Mamy rycerza buław i mamy królową mieczy. Królowa mieczy może reprezentować dosłownie waszą energię. Zwłaszcza jeśli jesteś kobietą wagą, ale ja nie jestem jakaś taka radykalna pod tym względem, że też tę energię można odwracać, ale szczególnie do kobiet wag może ta karta przemówić. Po prostu możesz się czuć dobrze sama ze sobą, może wystąpić u ciebie taki wzrost umiejętności intelektualnych, bo miecze to komunikacja, porozumiewanie się, intelekt, umiejętność wychodzenia czegoś, załatwienia czegoś, wynegocjowania czegoś. No taka waga to jest, yy, takie mi się ciśnie powiedzonko staropolskie, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. No to możesz się poczuć taka prawie jak invincible, niezniszczalna na tę wiosnę. Natomiast y, inne znaki niż znaki powietrzne, bo powietrze to waga, bliźnięta i wodnik, to symbolizuje ten miecz, postacie spod tych znaków. Chociaż dla mnie to też jest osoba spod znaku koziorożca, nie pytajcie czemu w tej karcie. Może waga ma jakąś ważną kobietę w swoim otoczeniu spod znaku koziorożca.
No to te miecze, czasami te znaki powietrzne, jak wasz znak, mogą być trochę nierozumiane przez inne żywioły, przez innych przedstawicieli zodiaku, bo wy jesteście takie szybkie, rzutkie, sprawne. Czasami się denerwujecie, że inni za wami nie nadążają, chociażby na poziomie myślenia, na poziomie ogarniania takiego, że nie klikają tak z wami szybko inni ludzie. Natomiast wiecie, w różnorodności też jest... Yy, no dobrze jest, jak w zespole, na przykład w pracy są ludzie z różnymi wrażliwościami i tempami, bo jakbyśmy wszyscy byli tacy sami, to bylibyśmy jak yy, taka gromada klonów i no nie jest to najfajniejsze. Natomiast jak ktoś jest zupełnie inny od Was, to możecie się niecierpliwić, że ktoś za Wami na tę wiosnę nie nadąża. Natomiast tutaj mamy wzrost namiętności w relacji z Waszą osobą. Mamy rączego rycerza, który wkracza do alkowy. Mam nadzieję, że to nie jest nikt poboczny, że tak powiem, nie żaden dwa plus jeden, ani u Ciebie, ani u Twojej osoby. Natomiast jeśli my się sami, same ze sobą dobrze czujemy, jesteśmy w swojej energii, tak jak tutaj powiedziałam, w tej energii mieczy, to też wiadomo, że osobom gdzieś spoza naszej relacji naturalnym jest, że się bardziej podobamy, więc można to troszeczkę jako wskazówkę potraktować tego rycerza mieczy, że możemy, mogą inni nas odczuwać, osoby z płci takie, jak nam się podoba, spoza naszej relacji, jako osobę bardzo atrakcyjną na tę wiosnę. No a wagi pojedyncze, bardzo fajne, bo stoją w małej bramie, w dwójce buław i są w trójce monet, być może. Być może to z Wami zarezonuje. A o co to może chodzić? Że ktoś może chcieć coś zmienić w swoim życiu zawodowym. Dla niektórych może to być możliwość albo jakaś pojawiająca się szansa, nawet wiążąca się z przeprowadzką. To może być przeprowadzka do innego kraju za pracą, ale to też może być, wiecie, przeprowadzka z firmy do firmy, albo z miasta do miasta, albo nawet do jakiejś innej firmy, co będzie powodowało na przykład, że inaczej będziecie dojeżdżać do pracy, inną trasą, krócej, dłużej, do innej dzielnicy, za miasto, do centrum miasta, na obrzeże miasta. Różne możliwości. I tu mamy postać mentora i tu też mamy postać mentora, czyli aż w dwóch energiach mamy postaci osób, od których można się czegoś nauczyć lub też bardziej w czymś biegłych od nas. To może być jakiś trener taki w pracy, to może być postać szefa, który nas poprowadzi, jak się rozwijać lepiej zawodowo. To może być zapisanie się do jakiejś szkoły, zapisanie się na jakieś kursy branżowe, na zrobienie czegoś, żeby wejść w jakąś zmianę dotyczącą życia zawodowego. No a tutaj jak singiel jest singlem, No to może też mieć mniejszy kłopot, mam nadzieję, z pogodzeniem tego, że na przykład, wiecie, chodzimy do pracy, a potem jeszcze w weekendy na przykład robimy jakieś studia, czy studia podyplomowe, czy jakieś kursy doszkalające, coś wieczorami, może jakieś warsztaty, a może jakiś budżet szkoleniowy w pracy, czyli idziemy na jakieś kursy, robimy jakieś certyfikaty i przez to później następuje, bo to jest jeszcze mała brama, czyli jeszcze jest taka potrzeba przygotowania się do tej zmiany, czyli może nastąpić w przyszłości z tego powodu wzrost materialny, jeśli będziemy lepszym specjalistą w swojej dziedzinie, lepszym ekspertem może nawet. I teraz dla wszystkich wag będą karty. Po stronie lewej będzie coś, co być może jest jeszcze możliwe do przeniesienia z zimy do wiosny, coś do dalszej obróbki lub ewentualnie do zostawienia w zimie, a po tej stronie bliżej kamery, po prawej, będą rzeczy być może nowe, być może świeże, być może jakieś otwierające energię na wiosnę, rzeczy, które mogą nam jakoś głowę otworzyć, które mogą nam coś pozmieniać, mogą nas jakoś zainspirować, albo jakaś wskazówka do dalszego działania, do rozwijania. No to lewa strona najpierw. Wagi drogie, dziewczyny wagi, chłopaki wagi. Najpierw lewa strona. Mhm. Oj, lewa strona. I prawa strona. Uuu, duża brama. Wcześniej była mała brama, teraz jest duża brama. Super. I naprawdę tu akurat to są miecze, czyli tak jakby właśnie dla znaków powietrznych, czyli jakby naprawdę dla wag bardzo te karty rezonują. Te rzeczy z zimy. No bardziej chyba do chłopaków wag mówię, chociaż można sobie tę energię odwracać. Król mieczy to byłby chłopak waga. Chłopak waga, czyli osoba, która jest rzutka, przedsiębiorcza, która jest dobrze się wysławiająca, dobrze negocjująca, ma gadane, która jest taka, wiecie, że yy, Musi tylko czasem uważać, żeby jakby nie pokazywać innym, że za tą osobą inni nie nadążają. Czyli wiecie, się tak nie przechwalamy, jak coś wiemy. Nie e, mówimy wszystkiego od razu, tylko najpierw myślimy, a potem mówimy. Niektórych rzeczy nie mówimy, które myślimy. Jakby wiemy, że jesteśmy świetni, ale uważamy na to w tej energii, bo to jest też taka osoba, która nie za bardzo potrafi okazywać emocje, która może być bardzo emocjonalna, ale może być też bardzo wrażliwa i nie potrafiąca do końca tych emocji wyrazić, która lepsza jest w myśleniu, czyli w takim e, wiem, myślę, niż w tym takim obszarze czuję, odczuwam, e, tych takich mięciutkich rzeczach. Bardziej jesteście dobrzy w... Hmm, no nie, nie, nie wygląda to, ta osoba nie wygląda na taką, która się w jakiś taki bardzo otwarty sposób pokazuje swoje emocje, być może z obawy przed zranieniem. I macie może popracować nad tym w pracy, żeby te emocje swoje pozwalać sobie na pokazywanie tych emocji, tylko robić to w taki sposób, żeby też starać się nie urazić innych osób. Czyli nie wyciągać za dużego miecza, czyli za dużych słów nie używać. Czyli być bardziej może dyplomatą, ale też mówić, na czym Wam zależy, co jest dla Was ważne, w jakim kierunku chcecie się rozwijać, tego typu energię. Natomiast to jest osoba bardzo świadoma tego, jakie ma swoje przymioty, bo jest to postać już króla. No i tutaj w tym rycerzu monet, może na wiosnę u jakiejś wagi, ale powiedziałam, że, powiedziałabym, że chłopaka być może bardziej, mogą się pojawiać jakieś okazje, żeby tę monetę zebrać. Że może jakaś premia wpadnie, może jakiś pieniądz zasilający bardziej budżet domowy. Jest możliwość jakaś rozwoju, w, być może w tej dziedzinie, w której działasz, tylko należy tę monetę zebrać, jakby schylić się po nią, podejść do tego, zauważyć tę możliwość, wypracować to, wychodzić, wynegocjować w tym Królu Mieczy, dowiedzieć się o tej możliwości jak najwięcej i o nią zawalczyć. Jakoś to wykuć sobie, że tak powiem, tę chwałę i ten, ten, ten dobrobyt, tę majętność, tę dodatkową monetę, czy tę podwyżkę, ten awans. Zawalczyć o to. Zapracować. No i znowu mamy miecz, zobaczcie. Dla naszej mieczowej wagi. A tutaj mamy now-, nowinki na wiosnę. Dla niektórych wag nowinką na wiosnę może być to, że się zaangażują w jakąś nową inicjatywę, I schwycą tak jak ta dłoń ten miecz i ruszą dziarsko, żeby ten temat, że tak powiem, zawojować. Niektóre wagi, Boże, dlaczego powiedziałam? Dobrze powiedziałam, wagi, dobrze. Zmartwiłam się, że źle mówię, ale dobrze. Niektóre wagi będą się szykować na wiosnę do jakiejś większej podróży. Może do jakiejś dłuższej podróży wakacyjnej, włącznie z na przykład innym kontynentem niż mieszkacie. Ale też dla niektórych wag to może być możliwość poznania kogoś, na przykład z innego kręgu kulturowego, tak się o tej karcie też mówi czasem, ale przede wszystkim szykowanie się do jakiejś zmiany. No, niektóre wagi mogą się szykować do jakiejś grubszej zmiany życiowej, która będzie polegać na przykład na tym, że się będziemy przeprowadzać wkrótce, będziemy zmieniać swoje otoczenie, będziemy w innym miejscu pracować, w innym miejscu żyć, może z kim innym żyć, może z kimś zaczynać być w relacji. Niektóre wagi również będą myśleć o powiększeniu rodziny. Tutaj jest miecz i korona, alegoria oczywista połączenia tego miecza z koroną, czyli mamy być może jakieś nowe życie w drodze. Może po prostu jest myślenie o tym, żeby zakładać rodzinę u niektórych z wag, może taki temat się pojawić. No i tu brama, czyli ten człowiek stoi w bramie i jest już blisko jakiejś zmiany. Jeśli u Ciebie tych zmian nie planujesz, no to może być po prostu planowanie wakacji, czyli pierwsze promienie słońca, wiosna radosna i myślimy, a może kupić jakąś wycieczkę w jakiejś promocji. Jak kupię teraz, to będzie na przykład, nie wiem, czterdzieści procent taniej niż jak kupię w samym szczycie wakacji, prawda? Myślenie o tym, jak odpocząć, gdzie wyjechać, może do jakiegoś kraju, w którym są cieplejsze temperatury, jakieś ciepłe morze. Może być też myślenie o tego typu rozrywkach i atrakcjach zasłużonych po całym roku ciężkiej pracy. No to co, drogie wagi, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam owocności i w życiu prywatnym i zawodowym na tę wiosnę i nie tylko. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą formę wsparcia, czy to materialną, czy niematerialną, bo kanał się dzięki temu rozwija i ja też tę energię od Was jakby pozyskuję i bardzo Wam dziękuję, bo jest to super miłe, bo jak się coś tworzy i się dostaje energię zwrotną od osób, które to, tego słuchają, to oglądają, to jest to niesamowicie wielka frajda i naprawdę wierzcie mi, że no to jest super sprawa, jeśli ja czuję, że w jakikolwiek sposób jakby ze sobą rezonujemy poprzez to, co dla Was tutaj robię na kanale, jak czytam te karty z Before Tarot. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Słyszymy się na czytaniu na nów w najbliższym czasie. Trzymajcie się ciepło i pa pa.